Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu, a to jest kolejny, już trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Terraria Hardcore Expert. No, już jest tutaj jakiś persona non grata, żartowałem, od kiedy to jest człowiek. Nie no, tu się raczej nie przeciśnie, więc mogę go jakoś połkować z tej mojej różdżki. No i ogólnie mamy mm, dzień, jeszcze tu jest zombiak się zawieruszył. Ale nie wiem, czy by do niego iść. Potrzebuję żelu, no przydałoby się jednak. Tylko no, on jest w takim niezgrabnym miejscu, że wolałbym chyba się bić ze slime'em. Jak ja tam wejdę, to się tak prędko nie wydostanę, kurczę. Dobrze, to w takim razie wezmę sobie dirt yy, i udamy się wprost na... Co one tutaj robią? Wprost na pustynię, ponieważ jeszcze tam trochę do zbroi nam brakowało tego kaktusa. Jak on poleci? Hm. No fajnie. Widzę, że mi przejmuje bazę. Ja chciałem tutaj udać się od razu na pustynię. Dobrze, że go podpaliło chociaż. Ale nie mam już many. No chodź tu. Hmm. Aleś tu upierdliwy. Ile to zużywa many dokładnie? Dwa. Wstyd nie mieć. No i serio będę tak sobie bił i marnował minuty odcinka na biciu jednego, kurczę, Sandslime'a. Chodź tu, kurczę, mordo. Ja wiem, że ty możesz mnóstwo A P zadać, bo to jest ekspert, ale... Dobra. Taka sytuacja. A wy już znikajcie, co wy tu robicie w ogóle. To nie jest wasza pora. No. Ile to jeszcze bije? Znaczy, wytrzymałe jest w sensie. Wiem, to nie miało sensu. Dobra. Lecimy szybko na... No i mój ulubieniec, nie? Bez niego tutaj... Dobra. Idziemy dalej. Mm. Bo ten kaktus tam jest. Misja kaktus. Zbieranie kaktusa na zbroję. Jeszcze cztery klocki i będzie pełna zbrójka. Ale wiecie, to tam kilofem też nie pogardzę. Na kilof było chyba piętnaście. Wiecie co, od razu wezmę sobie... No nie mogę od razu sobie wziąć.
Dobra, postawię. I y, to mam, mam to teraz na pierś, y, nie na pierśnik, tylko na głownik. <laughs> Na głownik. Dobra, i zakładamy sobie siedem defensa, ok. Jakoś jesteśmy ustawieni. Tę zbroję mógłbym wywalić od razu. Po co mi? Zalega mi miejsce w ekwipunku, a mam go niedużo. Dobra, nie ma sensu iść tam na prawo. Pójdziemy na lewo. Zobaczymy, co jest na lewo, ale chyba jest corruption. Bo tam mi ten cały... Ten cały, cały, cały... Jak on się nazywał? No ten zjadacz dusz pojawił się. Jak on się pojawia, to znaczy, że gdzieś tam jest corruption i to mnie nie zadowala. Ale zobaczymy w ogóle, jak wygląda to corruption. Bo nie jest ono na biomie śnieżnym, już jest dobrze. Nie lubię, jak jest corruption na biomie śnieżnym. Bo biom śnieżny jest na prawo. Nie, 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 nie. Z wami lepiej nie walczyć. Naprawdę. Bo one potrafią wywalić na ekspercie po czterdzieści H P za hita, więc... Pozdro. Wiecie co, nie chcę się z tym bić. Chyba zrobię zmianę planu. Bo jeśli tam jest na lewo jest corruption, no to nie ma sensu na razie tam iść, kurczę. Jak ja tam nie przetrwam i zginę, to koniec serii. Więc chyba jedyne, co mi zostało, Mangetsu jest bardzo zdecydowany, to iść tutaj do cave'ów. No. Zbadamy to od innej strony. Patrzcie, jakie proste. Wow, ktoś wygładził. Dobra. Tutaj czegoś nie ma. Nie mam pochodni już. Wszystkie poszły. Nic tam chyba nie ma. Wydawało mi się. Dobra. I to jest bardzo niebezpieczne miejsce. Powiem wam szczerze, że wolałbym ten piasek tutaj strącić. Lepiej mieć więcej tutaj jak, jakąś ścianę przy sobie niż otwartą przestrzeń i żeby tutaj, tutaj, tutaj mi naraz wyleciał jakiś zombie, cave bat i szkielet. Byłoby źle. Mm. Recall potki mogą się przydać nawet. Tin. Kurczę, bo coś muszę wywalić. Niech będzie ten kaktus, to już. Chrzanić się kaktus. Wykopujemy tungsten. Od razu. No cóż, więc misja zwiedzanie powierzchni się nie udała, ale co się udało, to zrobić zbroję z kaktusa. Więc zawsze coś. Małymi kroczkami do sukcesu. I teraz uważać na boldery. Jak będzie jakaś pułapka, jakiś trap, mm, to od razu rozmontować i będę widział pułapki. Dobra, teraz niebezpieczne... O. Dobra.
Dobra, tam jest trap. Weźmiemy to sobie.
To sobie.
Wow, już się przestraszyłem, tutaj kropla jakaś spadła. Ja myślałem, że to boulder. Uff, zawał. Aha, rozumiem. Czyli musiałbym iść tutaj, ale to miejsce jest bardzo nieprzystępne i pirania w ścianie. Pirania w ścianie, no. Co tu dużo mówić. Nie, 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 nie. Chrzanić już tego bata, ale ten skurczybyk, który jeszcze może sobie w wodzie hasać ile chce, jest jeszcze gorszy. Dobra, spróbujemy to jakoś zrobić. Odgrodzimy ją. Idzie szkielet. O Boże. To się trochę natrudzimy. Rzucimy mu granat. No. Co za ham. Nawet nie przyjął. No. Nie no. Tak zmarnować. Nie no, jakiegoś bata tam poszło niby. Usłyszałem. Dobra. Robię im nalot. Wow! trzydzieści dwa! Uff, doskoczył do mnie, nawet się nie spodziewałem. Co to? Chrupek! Tu jest chrupek. Czerwony chrupek i kolejny szkielet. Nie, ja się nigdy tam nie dostanę w takim tempie. Kolejny. Już wiem, że one mogą się tu bez problemu dostać. Muszę też tę wiedzę wykorzystać. Muszę tutaj na, tak na granicy, żeby one nie chciały w ogóle wskakiwać. Ojojoj, jak mnie z tego strzeli, to pewnie mi wywali mnóstwo hitów. Dobra, chrupek, chociaż ty. Zrobimy tak. Zakleimy się. I to już jest jakiś tactics, bo nie muszę go bić. Ale w sumie mógłbym. Może by poszło łatwiej, bo on już jest na wyczerpaniu. Nie, Mother Slime. Jeszcze Mother Slime tam jest, nie. Dobra, pali się. Giń. No poszło tych throwing knife'ów trochę. A z nim to nie ma się co bić. Trzeba to zakleić szybko.
Dobra. No i chcę ten Angry Trap. Jeszcze tam jest ten biom, który może dać nam mnóstwo skrzynek. Ale tutaj marnuję czas na klepaniu się. Dobra, to omijamy przeciwników. I nasz, nasza misja na ten odcinek, taka, wiecie, takie must have, cokolwiek, must do, to zebrać ten Angry, Angry, Angry Trap. No ten trap w każdym razie. Dart Trap, Angry Trap. Nie wiem, czy ja mówiłem Angry Trap, bo jest Angry Trapper niby na dżungli, nie? O, platyna. Już wiemy, że na świecie mamy platynę. Plus jeden do wiedzy o swoim świecie, plus jeden do skilla. Dobra. Lecimy po to w takim razie. Bo wydaje mi się, że się przekopię bez problemu. No. Tutaj ta Mother Slime, piranie, jedna zbugowana w ścianie, ją rymuje. No, to nie wygląda nawet źle. Dobra, bierzemy sobie ostrożnie. Jak sobie rozkopię nieodpowiedni blok, to wszystko na marne. Dobra. Mam. Udało się. Mam to i teraz do ręki to sobie zabrać. Dobra. Już widzę, gdzie co jest. I możemy sobie tak raz na jakiś czas lukać, gdzie są kable. Tam, gdzie będą kable, tam będzie i pułapka. Dobra, zbierzemy sobie platynę i kończymy ten odcinek. Czyli wygląda na to, że jeszcze się wkopiemy jednak trochę. Dayblumy mi. Daybloom. Oj, oj, oj. Musiałem coś wyrzucić właśnie. To Daybloom. Wezmę nasiona. Chociaż. To zasadzę. No i dobra. Bierzemy platynę. Platyna, platyna. No i będzie już coś lepszego. Na kilof by było mega, jakby mi starczyło. Hops. No, jeszcze tu kawałek i bierzemy sobie to do ręki. Stawiamy i zobaczymy, ile nam tego wyjdzie. No niestety dużo slotów mi w eku pójdzie. Dobrze, to już piasek wywalę. sześć. Na kilof jest dwanaście, piętnaście, dwanaście chyba. Nie pamiętam. Coś koło tego. No. Tak się nasze sztabencje przedstawiają. Źle nie jest. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Króciutki, jak zwykle, hehe. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, no i cześć.